Witaj, nazywam się Iwona Szczucinska i pracuję jako pielęgniarka w jednym z irlandzkich szpitali. Chciałabym przekazać dzisiaj kilka informacji na temat szczepionki przeciwko COVID-19 dla kobiet w ciąży oraz omówić, jaki wpływ może mieć zakażenie koronawirusem na kobietę ciężarną i jej dziecko. Wprawdzie kobiety w ciąży nie są bardziej narażone na zarażenie się wirusem, ale jeśli już do tego dojdzie, to istnieje większe prawdopodobieństwo, że przebieg choroby będzie krytyczny i że będą potrzebowały hospitalizacji, intensywnej terapii, respiratora lub wystąpi u nich przedwczesny poród. W czasie przebiegu zachorowania na koronawirusa istnieje również większe zagrożenie urodzenia martwego płodu. Wyniki najnowszych badań wykazują, że ryzyko ciężkiego przebiegu choroby istnieje u kobiet w ciąży pochodzenia azjatyckiego i afroamerykańskiego, gdy mają powyżej 35 roku życia, chorują na cukrzycę, są otyłe lub cierpią na nadciśnienie tętnicze. Okazuje się również, że jeśli zostaniesz zakażona koronawirusem w późniejszym etapie ciąży, podwyższa się znacznie prawdopodobieństwo ciężkiego przebiegu choroby i uszkodzenia płodu. Dlatego nie zwlekaj ze zgłoszeniem się na badania, jeśli poczujesz, że dziecko jest znacznie mniej ruchliwe niż zwykle. Większość kobiet w ciąży zakażonych wirusem COVID doświadcza jedynie łagodnych lub umiarkowanych objawów. Ale jeśli podejrzewasz u siebie zakażenie koronawirusem, wykonaj test. I jeśli okaże się pozytywny, poinformuj o tym szpital położniczy, który może zaproponować dokładniejsze monitorowanie Twojej ciąży. Ze względu na ryzyko cięższego przebiegu zakażenia koronawirusem u kobiet w ciąży oraz większe prawdopodobieństwo wystąpienia zaburzeń rozwoju płodu, zaleca się w Irlandii, jak również w wielu innych krajach, szczepienie przeciw COVID-owi szczepionką Pfizer. Może ona być podawana na każdym etapie ciąży. Będziesz potrzebować dwóch dawek szczepionki, zazwyczaj w odstępie 3 do 4 tygodni. I można je otrzymać w miejscowym punkcie szczepień lub zarejestrować się online na stronie hse.ie.
Oczywiście mogą się pojawiać u Ciebie obawy i wątpliwości co do bezpieczeństwa podawania szczepionki podczas ciąży. Według najnowszych badań korzyści ze szczepienia kobiet w ciąży zdecydowanie przewyższają niebezpieczeństwo i ryzyko zachorowania oraz cięższego przebiegu choroby. Są bezpieczne i chronią matkę oraz dziecko. Setki tysięcy kobiet ciężarnych właśnie otrzymują szczepionkę na koronawirusa i skutki uboczne są ściśle monitorowane. Szczepionka Pfizer nie zawiera wirusa, więc nie może zainfekować Ciebie ani dziecko. Nie staje się również częścią Twojego ani dziecka DNA. Nie ma dowodów na to, że szczepionka wpływa na możliwość zajścia w ciąży w przyszłości, ani że zwiększa ryzyko poronienia. Typowe skutki uboczne przyjęcia szczepionki to zmęczenie, ból głowy i ramienia w miejscu wkłucia, gorączka, bóle mięśni i stawów. Objawy te trwają zwykle dzień lub dwa i w wypadku gorączki można zażyć paracetamol, żeby ją złagodzić. Na dzień dzisiejszy niewskazane jest zażywanie ibuprofenu oraz aspiryny zaraz po szczepieniu. Poważniejsze działania niepożądane, takie jak reakcje alergiczne, występują bardzo rzadko. Oczywiście do Ciebie należy podjęcie decyzji w kwestii szczepienia. Jak wszystkie matki, będziesz starała się zrobić to, co najlepsze dla siebie i dla dziecka. Warto rozważyć ryzyko zarażenia się koronawirusem w czasie ciąży, jeśli spotykasz się z członkami rodziny i przyjaciółmi, pracujesz lub podróżujesz. Jeżeli nie zdecydujesz się zaszczepić, zachowaj szczególną ostrożność, aby uniknąć zarażenia. Unikaj kontaktu z osobami, które są zarażone, które się źle czują, oraz unikaj zatłoczonych miejsc. Jeśli osoby, z którymi mieszkasz, są zaszczepione, pomoże Ci to uchronić Ciebie i dziecko. Jeśli potrzebujesz więcej szczegółowych informacji, wyszukaj w internecie hasła takie jak HSE, COVID Vaccine Pregnancy. Dziękuję za uwagę i proszę, podziel się tymi informacjami z innymi kobietami w ciąży, które mówią po polsku i mają pytania na ten temat.